Już za chwilę na tej sali rozpocznie się gala Osobowości i Sukcesy Roku 2025. Jest to wydarzenie, które jest organizowane od 16 lat przez Mariusza Pujszo, które gromadzi największe gwiazdy, liderów biznesu, wybitnych artystów, sportowców i inspirujące osobowości, które swoją pasją i determinacją osiągnęły niesamowite sukcesy. Czym dla Pana jest sukces?
Jest to rzecz bardzo skomplikowana, bo to się zaczyna pewnie od niczego. Ktoś, kto w ogóle zaczyna, na przykład tak jak w mojej branży, to nie wie, czy go spotka sukces. Nie wie, jak to się jego kariera rozwinie. Dopiero po wielu, wielu latach można powiedzieć, mogę ja nieskromnie powiedzieć, że chyba odniosłem sukces i to jest właśnie to.
Sukces to nie jest kariera, żeby nie mylić. Sukces bywa albo nie. Jak jest sukces i to duży sukces, to wtedy ciągnie człowieka w górę. Ma szansę wtedy być rozpoznawalnym, ma szansę wtedy, jeśli to na innym poziomie, zarabiać więcej pieniędzy, może poznawać więcej ludzi, jest mu łatwiej trochę w życiu. Ważne jest tylko, żeby ten sukces utrzymać, bo najczęściej bywa, że bardzo łatwo się spada z tego.
A czy uważa Pan, że warto chwalić się sukcesem?
Warto, warto, bo jeśli, wie pani, my się nie pochwalimy, to nas nikt nie pochwali.
Dla mnie sukcesem jest to, żebym była szczęśliwą kobietą. I to jest najważniejsze.
No to ja chyba tutaj muszę podzielić zdanie Eliski, bo nie bez powodu razem się... O, kto tu jest?
<laughs> Witamy!
O, na przykład sukces to tutaj właśnie wszedł.
Tak, właśnie wszedł sukces.
Więc jeżeli pytamy o definicję sukcesu...
Tutaj jest człowiek sukcesu. Tak. Aha, już. Okej. Dobra.
Słuchajcie, zanim, ja nie wiem jak wy, ja zanim
Zakręcony. Tak, zakręcony.
Dobra.
Bardzo fajna gala, ponieważ można właśnie poznać bardzo fajne osobistości, bardzo fajnych ludzi, poznać jakieś różne branże, różne dziedziny.
Jakby nie ma chyba fajniejszej gali niż gala u Mariusza, bo tyle się dzieje, jest tyle emocji, jest po prostu wszystko, co może się wydarzyć.
Przede wszystkim to jest radość, bo jeżeli odnosimy sukces, to musimy się z tego cieszyć. Jeżeli nie cieszymy się, to znaczy, że to nie był sukces. Nie ma znaczenia ilość pieniędzy, ilość dokonań. Jeżeli to nie sprawiło radości mi, tobie, mojej rodzinie, to to nie był sukces. Znaczy Mariusz jest osobowością samą w sobie, w związku z powyższym nazwa Osobowości i Sukcesy jakby oddaje jego charakter, a już nazwa Optymista Roku czy Gala Optymizmu to jest cały Mariusz, bo
Jakie to uczucie otrzymać statuetkę na dzisiejszej gali Osobowości i Sukcesy Roku 2025?
Jesteśmy wspólnie z teamem bardzo zadowoleni, ponieważ robimy to z pasji, nie robimy to dla pieniędzy, robimy to dla fanu, bardziej dla satysfakcji, więc się bardzo cieszymy, że za ten wysiłek, który ponosimy, dostajemy nagrodę. I tak jak Rosja ma ropę, tak jak Niemcy mają Volkswagena i Mercedesa, tak mamy piękne kobiety i będziemy je promować na całym świecie, nie tylko w Polsce.
Każdy jakoś ten sukces rozumie inaczej. Dla mnie największym sukcesem jest to, że mam kontrolę nad swoim życiem i nad swoim czasem. Bardzo dobra organizacja, bardzo mi się podoba to, że tak popędza tych wszystkich laureatów, dba o czas.
Mnie też tutaj, o, mnie też właśnie popędza. Właśnie o tym mówimy.
To już nie pierwszy raz, kiedy stoję tutaj u Mariusza na scenie. Natomiast, no, jak zwykle cudowna atmosfera, cudowni ludzie. Bardzo się cieszę, że tutaj się możemy spotykać. No, Mariusz zawsze trzyma poziom i jak zwykle ten poziom został utrzymany. Dla mnie sukces to jest to, kiedy ludzie mogą docenić moją pracę, moje zasługi dla biznesu, dla rozwijania rynku tajskiego na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o dywersyfikację portfela inwestycyjnego.
No na pewno jest to duże wyróżnienie, jakby zaszczyt. Miło tutaj być w takim miejscu osób wybitnych, które mają wkład w kulturę, w sztukę, w społeczeństwo, które również zostały jakby docenione. Myślę, że sukces jest to miara wkładu w społeczeństwo, w życie innych osób. Kiedy robimy coś wartościowego dla innych, co daje jakby wymierne rezultaty poprawy ich życia, no to wtedy tak jakby jest to formą sukcesu. Im bardziej poprawimy jakość życia innych ludzi, no to wtedy ten sukces jest większy.
Nowe, świeże, ponieważ jest to moja pierwsza w życiu statuetka. Przy kolejnej opowiem ci, która jest lepsza, która jest gorsza. Na razie jest to najlepsza statuetka osobowości roku, jak dostałem w życiu, to na pewno. I najlepsza gala, bo pierwsza też. A nie, wiesz co, mega się cieszę. Byłem trochę zdziwiony, bo myślałem, że jak ja dostaję nagrodę, to tu będą taka średnia półka. I jak zaczęli ludzie wychodzić na tą scenę, to mi jest aż... Tym bardziej jestem dumny z tej nagrody i tym bardziej mi ją ciepło dzierżyć w dłoni, bo dobrze, aktorzy wysokiego formatu, sportowcy, wielki szacunek, oczywiście ludzie, którzy oddali się jakiejś tam pasji całe życie, a nie w wieku 45 lat zaczęli, bo podejrzewam, że Leo Wilfredo jakby w wieku 45 lat zaczął ćwiczyć siatkówkę, to by nigdzie nie doszedł. Poczułem się najbardziej wyróżniony, że jestem wśród tych osób, jak wyszli lekarze i wyszli ludzie medycyny.
Stresowałem się tym wydarzeniem bardziej niż jakbym wchodził do ringu, także naprawdę super wydarzenie no i cieszę się, naprawdę jestem szczęśliwy, że mogłem uzyskać taką statuetkę. Mam nadzieję, że nie ostatnią. Każdy sukces zawodowy czy prywatny jest spełnieniem marzenia i myślę, że tak to można określić. Sukces równa się marzenie. Samego Mariusza Pujsza myślę, że no warto tutaj tak, no, ocenić, ja myślę, że wychwalać warto, bo to jest naprawdę nietuzinkowa osoba i to jest naprawdę bardzo pozytywny człowiek, od którego można wiele czerpać i się uczyć.
Tak, myślę, że tutaj warto ocenić. Oczywiście.
Wybierałem zawsze, jeśli można powiedzieć, taką pracę, która dawała mi radość życia i żeby zdobyć sukces na polu zawodowym, to trzeba kochać to, co się robi, tak? Więc wtedy jest dużo łatwiej. Nie? To jest wyjątkowy człowiek i zawsze cokolwiek robi, jest wyjątkowy i te gale też są wyjątkowe. Bardzo cieszę się, że tu jestem i co roku zaskakuje mnie Mariusz osobami, które tutaj zaprasza.
To jest wielkie wyróżnienie, bo jest tu tak ogromna ilość osób sukcesu i ze sportu, i z medycyny, i sztuki. To jest taka nagroda, gdzie czujemy, że rzeczywiście to, co robimy przez lata, jest widoczne i jest szanowane.
Tak, i wyróżnione, tak.
Tak. Tutaj naprawdę są wspaniałe osoby, które znamy się już od lat i rzeczywiście to są osoby i pozytywne, i wielkiego pokroju, i wielkiego sukcesu.
Ja tak myślę o sobie, że ten sukces cały czas jest przede mną, bo cały czas czuję niedosyt. I to jest chyba najfajniejsze w mojej pracy i w moim podejściu do w ogóle życia.
Tak, tak. Chce się więcej.
I on jest jeszcze przede mną, bo te schodki są coraz wyżej. Sama sobie je stawiam. Sukces nie jest tym celem, tylko sukces jest tą całą taką pracą, tą drogą, którą wykonujesz.
Drogą, tak.
Ja jestem zauroczona dzisiejszym wieczorem. Był spontaniczny, był zwariowany, ale też były piękne momenty, wspaniałe osobowości.
Słuchaj, no szalony wieczór, ale no cóż.
Przede wszystkim to jest wielki szczyt, bo naprawdę no, każda osoba tego nie dostaje i żeby tutaj być, znaczy się naprawdę się skoncentrowałem na ten rok, również się robiłem i no wiadomo, dużo powiedzmy emocja i radości dałem do ludzi. Byłem, mam nadzieję, osoba inspirująca dla dzieci, młodzieży i dorosłych. No i dzięki to chyba dostałem dzisiaj statueczki, które według mnie ma wielki, wielki, ogromny sukces dla mnie.
Dziś podobało mi się stwierdzenie Mariusza na gali, że Polacy nie lubią jakby sukcesu, nie lubią ludzi sukcesu. Ja uważam, że powinniśmy, jeżeli ktoś osiąga sukces, czy w Polsce, czy na arenie międzynarodowej, powinniśmy tym sukcesem się chwalić, powinniśmy inspirować przede wszystkim młodych ludzi z Polski, że można osiągnąć sukces, trzeba po prostu tylko wstać z kanapy, odłożyć puszkę piwa, może nauczyć się języka, może wyjechać z Polski, spróbować swoich sił gdzieś za granicą, po prostu coś zrobić, coś osiągnąć. Jestem na tej gali tak naprawdę pierwszy raz, bardzo, bardzo, bardzo organizacyjnie mega, wiesz, no Mariusz jest osobowością i myślę, że to on powinien dostać statuetkę Osobowość Roku, dekady, czy też tam prawie 16 czy 20 lat.
Myślę, że Mariusz robi naprawdę kawał dobrej roboty po to, żeby ludzie z różnych środowisk, z różnych części Polski mogli się spotkać, poznać, polubić, porozmawiać. Ta impreza najważniejsza była z tego względu, że udało mi się spotkać mojego ogromnego idola, bardzo młodego człowieka, najmłodszego profesora w Polsce, o którym chyba z miesiąc czy 2 miesiące temu napisałam post na Instagramie, pyk, patrzę, a on jest, tak? No i się okazuje, że on zauważył ten mój wpis, że mi bardzo dziękował, a ja jemu bardzo dziękowałam za to, że jest przykładem dla bardzo wielu młodych ludzi, bo ja sama uważam, że no musimy inwestować w młode społeczeństwo. Takim najcenniejszym sukcesem moim zawodowym to jest to, że udało mi się dziewczynce znikąd, dziewczynce z prowincji, która miała tylko marzenia, nie miała w ogóle pieniędzy, ale wiedziała, że bardzo chce zdobyć świat nie tylko mody, ale świat biznesu i w ogóle jakby wiele rzeczy w życiu zrobić. To, że mi się udało do tego dojść. I zawsze powtarzałam i powtarzać będę, że droga do tego to całe mnóstwo porażek. I właśnie ci, którzy przez te porażki przechodzą, przezwyciężają te porażki, mają szansę tylko i wyłącznie na sukces.
Każda okazja, w której doceniane są sukcesy i możemy odbierać wyróżnienia, no jest wyjątkowa i dzisiejszy wieczór również taki był. No pierwszy raz jestem tutaj akurat na tej gali i fajnie, dużo się dzieje i jest bardzo wesoło. Ja myślę, że każdy człowiek ma własne spojrzenie na sukces. No ja akurat osiągam sukcesy na arenie międzynarodowej w sporcie, w którym się zajmuję. Natomiast wydaje mi się, że o wiele bardziej wartościowe dla mnie są sukcesy w życiu prywatnym.